Plotki, ploteczki, plotunie. Tak, bardzo je lubimy, bowiem pozwalają rozruszać naszą wygłodniałą wyobraźnię. Z tego powodu, kiedy tylko usłyszałem o nowym M M O w świecie Dragon Age'a, trybiki w mojej głowie ruszyły w szaloną podróż. W tym materiale podzielę się z wami moimi przemyśleniami. Czy BioWare powinien iść w tym kierunku, a może powinien skupić się na grach single player? Przekonacie się, oglądając ten materiał. Ja jestem Zetrik i zapraszam was na seans. Ostatnimi czasy do naszych uszu dotarła informacja, jakoby BioWare poszukiwał doświadczonych twórców gier online. W redditowym światku natychmiast zawrzało, a teorie spiskowe fanów i antyfanów zaczęły zalewać fora. Jedni cieszą się, że przyjdzie nam przemierzyć świat Smoczego Wieku razem z innymi graczami. Przeciwnicy obawiają się, że gra skończy jak Fallout siedemdziesiąt sześć i zabije franczyznę, a BioWare nie pozbiera się po takiej porażce. Jakie opcje może mieć firma? Najbardziej nieprawdopodobny wydaje się pełnoprawny tytuł M M O R P G. Dlaczego zapytacie? Po pierwsze, jest to ogromna inwestycja. Czasu, ludzi i przede wszystkim pieniędzy. Szansa, że choć po części się obecnie zwróci, jest minimalna. Wystarczy popatrzeć na kondycję rynku M M O R P G. Masa tytułów jest w tym momencie zamykana, a nawet duże i renomowane firmy mają problem z utrzymaniem infrastruktury sieciowej. Dla BioWare, które w obecnym momencie nie znajduje się w najlepszej kondycji, byłby to istny strzał w kolano. Choć nie da się ukryć, że wizja Dragon Age M M O R P G jest bardzo kusząca. Inkwizycja, czyli trzecia odsłona cyklu, pokazała, że seria ma potencjał do bycia dobrym M M O. I choć typowa konstrukcja sieciowego R P G w tytule singlowym wypadła słabo, to z pewnością była niezłą zajawką tego, co może nas czekać. Konstrukcja świata i questów była bowiem żywcem wyciągnięta z gry online, co przyczyniło się do słabych opinii o fabule i zadaniach jako takich. Bieganie w tę i z powrotem w celu wybicia kolejnych hord wrogów lub znalezienia X przedmiotów nie była ciekawa w samotnej zabawie. Ale gdyby przy naszym boku stanęli inni gracze, to mogłoby to nabrać kolorów. Zostawmy jednak te mrzonki, bowiem pełnoprawna gra M M O jest tak bardzo prawdopodobna jak moje cudowne odzyskanie wzroku. Czego zatem możemy się spodziewać? Zacznijmy od systemu kooperacyjnego. Dwóch szarych strażników walczących ramię w ramię ze złem świata to bardzo pociągająca wizja. Zresztą już Inquisition prosiło się o dobrze zorganizowaną kooperację. Czteroosobowa drużyna pozwoliłaby na zabawę aż czterech znajomych. Wiemy, że jest to możliwe, bowiem Divinity Original Sin dwa pokazał nam, jak powinno tworzyć się taki tryb współpracy. Dobrze napisani N P C, których w razie braku pełnego składu możemy dodać sobie do drużyny, tylko dodają grze smaku. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie jest to najprzyjemniejsza wizja i gorąco liczę, że to właśnie w tę stronę pójdzie BioWare.
Mniej pociągający jest za to obraz Dragon Age Mobile. Przerażający, ale bardzo prawdopodobny patrząc na tendencje rynku. Wszyscy giganci uderzają w gry mobilne i trudno im się dziwić. Przecież każdy z nas posiada mały, potężny komputerek w kieszeni. A zagranie w drodze od dawna przyciągało uwagę niejednego gracza. Kiedyś królowało w tej dziedzinie Nintendo, ale obecnie zostało zepchnięte na margines właśnie przez telefony komórkowe. Pytanie tylko, czego możemy spodziewać się po grze mobilnej? Lootboxów? Pełno ukrytych mikropłatności? A może grę opierającą się na czekaniu, które możemy sobie skrócić, sięgając po naszą kartę płatniczą? Brzmi jak koszmar, ale niestety znamy już przypadki niszczenia znanych i lubianych marek w ten sposób. Z drugiej strony dostać możemy oryginalnego R P G, który przypominać może The Elder Scrolls Blade. Pełnoprawna przygoda w mojej kieszeni? Choć nie jestem wielkim fanem grania na telefonie, to nie powiem, brzmi to intrygująco, szczególnie jeśli twórcy postawią na bardziej taktyczną zabawę, która wydaje się stworzona dla gier mobilnych. Nie jestem fanem gier akcji w wykonaniu komórkowym, bowiem sterowanie na ekranie wydaje mi się mało precyzyjne, ale wiem, że znaleźliby się pewnie fani i takich rozwiązań. Jest jeszcze jedna opcja i jeden trend, który króluje w tym momencie na rynku. Chodzi oczywiście o Battle Royale. Mówicie, że to nie ma sensu? Być może, ale od kiedy coś musi mieć sens, żeby na tym zarabiać? Battle Royale od znanego wydawcy w znanym uniwersum przyciągnie sporo uwagi i pozwoli w krótkim czasie zwrócić koszta wydane na produkcję. Wrzucamy do tego skrzynki, skórki i miesięczne bilety do ekspienia i BUM! Mamy sukces! No, chyba że gra okaże się niegrywalnym gniotem, ale akurat BioWare o to nie posądzam. Mają bowiem u mnie kredyt zaufania za te wszystkie lata dostarczania dobrych i solidnych gier R P G. Pojedyncza oferta pracy wywołała prawdziwą burzę wśród fanów. Trudno się im dziwić, bowiem Dragon Age od dawna rozbudza wyobraźnię wielu, wielu osób. A jak wy sądzicie? Co BioWare nam szykuje i czego zwiastunem może być ta jedna, jedyna oferta pracy? Piszcie swoje typy w komentarzach, nie zapomnijcie zostawić suba z dzwoneczkiem i łapki w górę. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.